Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony z portalu MMOvault, a my wracamy do Diablo 3. Zaczynam na tym ekranie z racji tego, że pojawiło się w komentarzach wiele zarzutów, że jednak nie gram na hardcore, tylko na softcore, gdyż w pierwszym odcinku popełniłem błąd i przy tworzeniu postaci nie zaznaczyłem odpowiedniego przycisku. No tam w siódmej czy którejś minucie wszystko się wyjaśniło, bo po prostu filmik został przycięty. W pewnym momencie zakończyłem grać softcore i od tego samego momentu, gdy doszedłem postacią hardcore, ciągnąłem wszystko dalej. Jak widać, jest to nasz stworzony hardcorus, u góry napis hardcore na czerwono, po prawej stronie current playtime 40 minut, czyli dokładnie tyle, ile było. Nic nie kombinuję, nic nie przycinam, nic nie edytuję, nie ma takiej opcji. Zobaczymy, dokąd mi się uda dojść. To będzie mocny sprawdzian. Co ja miałem zrobić? Aha, tak, kupiłem fiolki. Co my mamy tutaj za... A, dobra, już wiem, gdzie jesteśmy. O kurczę, pierwsi czempioni, ale zróbmy sobie trochę miejsca. Zresztą na początku też mocno zawsze przylaguję. Diabełek, taki już jego urok. A nie <laughs> chciałbym zakończyć na tym odcinku całej serii. Zrobimy sobie lekkie kółko. O, tu już jest dużo lepiej. A kurde, miałem zmienić tego skilla, bo ten skok nie jest jednak tutaj zbyt dobry. Jednak wolę stuna. Sporo w ogólnie czytałem na temat diabełka w wersji hardcore na Player Monster 10. No jest to naprawdę niezłe wyzwanie. Widziałem filmiki naprawdę wykokszonych ludzi, którzy tam miliony DPS-u mają i no męczą się, męczą. Co prawda nadal od pewnego momentu da się przegirować cały content, ale nam do tego daleko. Bida z nędzą, 58 tysięcy raptem golda, także idziemy po prostu po swojemu, bez napinki jakiejś. No i zobaczymy, dokąd uda nam się dojść. To jest też taki sprawdzian, jak bardzo trudne staje się Diablo, jeżeli ktoś sobie postawi za cel, aby taki jak mój, aby spróbować przejść całą grę na najtrudniejszym poziomie i dodatkowo jeszcze z tym trybem, że jeżeli się zginie, to jest koniec.
Jak widać, nie jest to nic prostego. Oczywiście osoby, które znają Diabła na wylot, będą miały łatwiej, bo to jednak i mechanika znana i tak dalej, buildy przede wszystkim. Dlatego takim osobom będzie prościej, jednak takim świeżakom na tym poziomie, o, jakby ktoś tak zaczął grać i na przykład doszedłby do diabełka, to naprawdę pochyliłbym się nad taką osobą, bo to jest już wtedy wyczyn. Żeby po raz pierwszy wejść w Diablo na takim poziomie trudności i wszystko zrobić, to naprawdę no taka osoba miałaby skilla niesamowitego, albo szczęście, bo niestety, ale też tutaj w tym trybie potrzebne jest szczęście. Bez niego niewiele da się zrobić. No ale taki urok tej gry. Trzeba się z tym liczyć. Zobaczymy, ile tego szczęścia będę miał ja. Zresztą przed nami chyba w tym odcinku może jeszcze nie.
Not ready yet.
O kurde. W tym odcinku może jeszcze nie, ale przecież czeka niedługo klucznik do pokonania. Tam jest bardzo dużo przeciwników. No i zobaczymy,
I won't do that.
jak mi pójdzie. Kurde, nie widzę tego mopka, który sra tymi zombiakami.
Health return.
Dobra. Brakuje mi trochę skilli. Ogólnie ten barbarzyńca jest naprawdę klasą. To nie jest mój klasa dla mnie, naprawdę. Jeżeli ktoś by zarzucił, że gram barbarzyńcą, bo jest łatwiej, to autentycznie dla osoby, która nie lubi klas walczących w zwarciu, to nie jest nic fajnego grać w taki sposób. To jest całkowita zmiana taktyki, rozwalania mobów, przede wszystkim podejścia. Tak to z range wszystko trzaskałem, to padało. Nie obawiałem się, że ktoś mnie tam podejdzie, trzaśnie nieodpowiednio i zginę, gdyż jak mogłem bardziej kontrolować pole walki. Tutaj tego nie ma. Ogólnie jeszcze bardzo denerwujące jest to, że muszę spróbować ustawić, jeżeli to jest możliwe, aby moja postać atakowała tylko z shiftem. Jeżeli na przykład kliknę na moba bez shifta, to ja chcę, żeby moja postać zaczęła się poruszać, a nie atakować, gdyż można bardzo łatwo wtopić w taki sposób. Mobów jest dużo, a ten kursor chwyta moba już nawet w momencie, jeżeli nie jesteśmy kursorem bezpośrednio na nim. Już chwilę, dosłownie pół centymetra przed potworem kursor zamienia się na mieczyk, co powoduje, że bardzo trudno uciec, trzeba machać tą myszką na spore odległości, no ale wtedy też łatwo o błąd. Także zobaczymy.
Będę musiał na pewno się przyjrzeć temu, gdyż no głupio by było w głupi sposób zginąć. Jeżeli, nie wiem, zginąłbym na Butcherze z racji Enrage Timera, no to wtedy bym wiedział wprost, że popełniłem błąd, poszedłem tam za szybko, nie miałem wystarczającego DPS-u, aby dziada pokonać. No chyba, żebym zginął na płomieniach, które przywołuję, no to wtedy po prostu brak skilla i powinienem pójść grać w Minecrafta, a nie w Diablo. Ale na razie idzie jakoś. Brakuje takiego dobrego pierdzielnięcia. Zastanawiam się, czy nie wrócić do młota. Ale nie, bo ja ten młot miałem i to nie było nic dobrego. No nic, zobaczymy. Niewiele czytam na temat taktyk grą barbarzyńcą, gdyż nie lubię tego robić, jeżeli gram po raz pierwszy daną klasą.
During the last days of King Leoric's reign, even the skeletons of the ancient dead could not rest.
Po jakimś czasie, owszem, patrzę, na co ludzie wpadli, czy moje, tak jakby, nie wiem, widzimisię danej klasy pokrywa się z tym, co powiedzmy ogół wymyślił.
They took up their broken armor and weapons once more, ready to cut down anything that yet drew breath. Though wasted and fragile, these creatures possess a twisted cleverness that makes them quite formidable.
Na razie, zresztą jaki ja mam wybór? 4 skille na krzyż, także o taktyce nie może być absolutnie, absolutnie mowy. Dobra. Chciałbym zdobyć poziom. No i teraz, na którym jesteśmy w ogóle? Na 8. poziomie. Od 10 będzie nowa pasywka.
Still recharging.
I to jest coś fajnego. O kurde. Dobra, tutaj trzeba ostrożnie, bo ten grubas może nam zrobić kuku, ale teraz im zrobi kuku i zostaną nam tylko węże.
You cannot stand before me!
Dobra. Obawiam się też drugiego aktu bardzo. Nie wiem, czy nawet jeżeli uda mi się przejść rzeźnika, czy na drugim akcie nie polegnę.
Heal.
Ze względu na to, tam już dochodzą do głosu odporności. Oczywiście w standardowym trybie Diablo na normalu to się człowiek tym nie przejmował, bo tam łoił po prostu wszystko, zanim cokolwiek zdążyło coś wykastować. Nie było absolutnie mowy o tym, żeby jakieś tam super wielkie odporności dawać, ale na tym trybie zastanawiam się powoli, czy nie będzie to coś, co może okazać się dla mnie mordercze. Głupio by było w sumie, gdyby to była prawda. No bo to by oznaczało, że jestem wtedy w przysłowiowej czarnej, murzyńskiej. A to nic, no farma nie jest fajna, na pewno nie będę nagrywał farmy, przede wszystkim nie będę chciał farmić, gdyż bardzo tego nie lubię.
I've been healed.
Zresztą to jest też zarzut, dla którego w Diablo obecnie już nie gram tak często jak kiedyś. Po prostu robienie trzeciego aktu po 50 razy dziennie, tylko po to, żeby wbić jakieś paragony, to po prostu nie jest styl gry dla mnie. Ja autentycznie wolę Wolę farmić WoWa, instancje, jakieś heroiki, na rajdy łazić, czy cokolwiek innego. O kurde. Niż farmić Diablo, no to jest trochę bez sensu. Przede wszystkim ja się zgadzam ze wszystkimi, którzy mówią, że Diablo po prostu bez farmy nic się nie da zrobić. Albo trzeba farmić golda, albo trzeba liczyć na jakieś szczęście, które jest chyba tutaj bardziej większe potrzebne niż przy dużym lotku, żeby wypadł sprzęt pozwalający na jakąkolwiek, nie wiem, moc bohatera, czy coś w ten deseń.
Need more time.
Po prostu na ogół lecą takie shity, że no, Diablo stało się grą, w której niestety, ale Auction House to jest miejsce, skąd się zdobywa ekwipunek, a gra to jest jedynie miejsce, w którym farmi się złoto. I tyle. Teraz się sporo zmieniło, legendy zostały mocno podpakowane, ten najnowszy patch wyszedł, jest piekielna machina, ale ten, nie, mnie to nadal nie przekonuje. No co z tego, że dodali, że można sobie z dwoma bossami na raz powalczyć, skoro to nie jest nowy content, to jest coś, co to jest taka zapchaj dziura. Macie, pobawcie się, straćcie kolejne cenne godziny życia na farmie kluczy. Oczywiście osobny set kluczy na każdy poziom trudności, co jest już samo w sobie tak głupim rozwiązaniem.
Not ready yet.
I od razu widać, na co to jest nastawione, czyli na to, aby zająć gracza, aby nie plótł na forach, które jest przecież czytane nie tylko przez obecnych graczy Diablo, ale również przez tych, którzy się zastanawiają, czy kupić. Czy jest w ogóle sens grać, jeżeli no czytają, że tu jest tylko farma, farma i jeszcze raz farma. Dodatkowo no gra jest bardzo słabiutka, jeżeli chodzi o...
I've gained new power.
Nie ma tego czegoś, co było w dwójce, gdzie naprawdę człowiek szedł na jakiś akt, farmił sobie, ale on miał pewność, że mu coś wypadnie. Tu jest tak, że się idzie na jakiś akt, wypadają przedmioty i nawet ich człowiek nie identyfikuje. W dwójce, kiedy żółciak wypadł, to naprawdę na wyższych poziomach identyfikacja szła od razu. Były to dobre przedmioty. Większość generalnie mi się udawało sprzedać. Tu jak wypadnie żółciak po jakimś czasie, to, a tym bardziej teraz po podpakowaniu legend, to no cóż, biorę do ekwipunku i trzymam w ekwipunku. Jakoś nie mam takiego ciśnienia, aby od razu identyfikować ten przedmiot.
Co pokazuje...
Still recharging.
O fuck. Co pokazuje, jakie rozwiązania obecnie są w Diablo, jeżeli chodzi o ten aspekt. No, z przedmiotami to naprawdę wypada legenda i okazuje się, że jest ona słabsza, a czasami od przedmiotu niebieskiego. To jaka to jest legenda? Już niech Blizzard powinien zrobić jeden tryb, jeden typ przedmiotów, jakiś kolorek śmieszny i tyle. Nie byłoby tak, że człowiek cieszy się, bo widzi złoty napis, czyli przedmiot legendarny wypadł, a po identyfikacji nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać. No ale zobaczymy, PvP nadal w Diablo nie ma. Ja raczej nie spodziewam się, żeby w tym roku było. Ogólnie nie spodziewam się, znaczy powiem tak, nie zdziwię się, jeżeli w ogóle nie będzie tutaj PvP. Blizzard niestety, ale poprzez Diablo naraził się na sporą krytykę i teraz jeżeli PvP okaże się niewypałem, to z tej gry odejdą już totalnie wszyscy. Obecnie dużo graczy leveluje paragony i te inne głupoty, tylko po to, aby, bo gdzieś tam w głowie tkwi myśl, że przecież każdy paragon daje plus do statystyki i tak dalej. Ma powstać arena, czyli będę miał jakąkolwiek tam przewagę nad innymi graczami. I to rzeczywiście potrafi, jest dobry motywator. To nawet mnie by zmotywowało, ale nie wiem, mam jakieś przeczucie takie, że PvP w Diablo 3 może nie powstać, w taki sposób powiem. Nie zdziwię się, jeżeli tak będzie. To mnie tylko utwierdzi w moim obecnym przekonaniu, że Blizzard musi mocno żałować wydania Diablo 3 w takiej postaci. Osobiście nie chciałem w to wierzyć, bo Torchlight 1 jakoś nie kupił mojego serca. Przeszedłem i tyle.
I'm overburdened.
Brakowało mi tam multiplayera i tak dalej, ale na początku nawet nie chciałem wierzyć również w te zapewnienia, że Diablo 3 jest gorsze od Torchlight 2.
This must be the blacksmith's apprentice. Haedrig should be told of this thing.
Podpinałem to pod hejt, jaki zapanował po premierze gry, później w momencie, kiedy ludzie zauważyli, w jaki sposób jest rozwiązany loot w Diablo, że to jest wielki farm fest. I sytuacja zmieniła się, kiedy samo uruchomiłem Torchlight 2 i stwierdziłem, że to jest naprawdę świetna gra. Daje sporo frajdy, a przede wszystkim są tam rewelacyjne rozwiązania. Można kombinować bardziej niż w Diablo. W Diablo tak naprawdę wystarczy być takim botem, który naciska te skille od 1 do 4 Q i E oraz przyciski myszki.
Still recharging.
To tak naprawdę wystarczy. W Torchlight 2 nie wystarczy.
Sporo innych rozwiązań, sporo lepszych według mnie rozwiązań, sprawiających, że gra ma przede wszystkim tą żywotność, którą miało Diablo 2. Można było z buildami kombinować, postarać się wymyślić coś nowego, coś oryginalnego. Diablo tego nie ma. Jest określona ilość buildów i tylko one mają rację bytu, cała reszta jest nieważna. Ale dobra, nie mówmy już o Torchlight, bo skończy się to tak, jak skończył się mój Elite Gameplay z Torchlight, czyli mówiłem o Diablo 3 i zginąłem. Może tutaj będzie tak samo i to byłby dopiero fail. Zbliżamy się do 10 poziomu, a to będzie oznaczało, że pierwsza pasywka nam wskoczy. Przede wszystkim wtedy już zdecyduję się na jakieś inne umiejętności. Tam coś mi wpadło zresztą. A, mam jakiś rzut. Oczywiście zaraz to zmienię, bo nie będę robił rzucającego barbarzyńcę, chociaż jest to bardzo fajny build. Widziałem ostatni filmik, jak gościu miał chyba tam 2 miliony DPS-u. Zniszczył dosłownie na Player Monster 10 Azmodana. <laughs> To było naprawdę robiące wrażenie.
Need more time.
Do czego ludzie są zdolni, to... A, to jest tylko coś takiego. Biedny skill. Do czego są ludzie zdolni, to naprawdę jestem pełen podziwu. W ogóle bardzo mnie denerwuje wśród społeczności Diablo 3 od razu takie podejście, że jeżeli ktoś naprawdę do czegoś doszedł, to od razu pojawia się głupi zarzut, że na pewno wszystko kupił za grube dolary, wydał, nie wiem, 20 tysięcy dolarów, żeby wygirować sobie postać, a następnie pochwalić się na filmiku YouTube, jaki to on jest koks. Ja się z tym nie zgadzam. Sam mam wielu znajomych, którzy przy Diablo spędzają po 15-16 godzin dziennie. Mają takie postacie, o której ja mogę pomarzyć, gdyż po prostu nie spędzam tyle czasu przy tej grze. Oni spędzają, mogą pochwalić się czymś, czym zwykły śmiertelnik nie może i nie wiem, nie mam takiego odruchu, że od razu się nabijam z nich, że na pewno coś kupili, że takiego dropu nie mieli i tak dalej. To jest strasznie głupie i strasznie dziecinne, że taka postawa ogólnie wśród graczy jest. No ale przede wszystkim nie zapominajmy, że no gracz to jest gracz i
Still recharging.
jeżeli będziemy syf robić wśród własnej społeczności, to jak się dziwić, że później w grach MMO coraz bardziej można zauważyć, coraz bardziej takie brutalne zachowanie, zadanie jakiegokolwiek pytania i normalna odpowiedź graniczy z cudem. Ludzie są po prostu miażdżeni krytyką, która nie ma miejsca bytu.
Wystarczy no taki World of Warcraft, zapytać się coś na globalnym czacie. Oczywiście pomijam w tym momencie odpowiedzi Polaków, bo to jest odrębny temat, ale jeszcze kiedyś było tak, że padała najnormalniejsza w świecie odpowiedź i tyle, a teraz jakieś ironiczne odpowiedzi, naśmiewanie się, że jest ktoś noobem, jak może nie wiedzieć i tak dalej. Oczywiście im bardziej popularne MMO, tym to wszystko się nawarstwia. I w Diablo też to jest. Ja mam chyba nawet czat obecnie wyłączony, gdyż czytając co tam się, jakie wypowiedzi były, mózg się lasował, a nikt tego nie lubi, jak staje się coraz głupszy, czytając wypowiedzi innych ludzi, a przede wszystkim no, od razu jest takie poczucie, że Boże, w jaką ja grę gram, jeżeli grają takie ćwoki, to co ja w ogóle tutaj robię? Trzeba pójść do jakiejś innej, normalnej gry, która no, nie promuje gimbusów. Wiem, że to jest brzydkie określenie i wiele, wiele, wiele osób czuje się rozdrażnionych, szczególnie osób, które chodzą do gimnazjum. Ja absolutnie do takich osób nic nie mam. Dla mnie to określenie gimbus bardziej pasuje do pewnej puli zachowań niż do wieku czy tego, do jakiej szkoły ktoś chodzi. Ok, doszliśmy na cmentarz. Tu będziemy musieli trzy krypty odwiedzić, ale najpierw o właśnie chcę tego dziada zabić. Ale to jest ciekawe, żeby był bleeding na szkieletach, to... A już, no mógł się trochę, chociaż troszkę Blizzard pokusić na jakieś bardziej logiczne rozwiązania. No jak szkielet może mieć bleeding narzucony? Z czego on ma krwawić? Ze szpiku? Teleporter tylko, to nie będzie problemu. Strasznie wolny atak ma barbarzyńca, muszę przyznać, w porównaniu do Monka. Monkiem, jak już tutaj byłem w tym dokładnie miejscu, to autentycznie niszczyłem już wszystko.
When King Leon I'm carrying too much. He brought many nobles with him, and nobles, oddly enough, got noble crypts.
Atak był bardzo szybki, bardzo fajnie się grało. Tu to jest takie... Oj kurde, zlagowało.
So I showed up with my shovel, thinking to make easy profit by digging a few holes.
Tu to jest takie o klepie, bo klepie, byle klepać. Brak na razie tej szybkości, którą widziałem na filmikach osób, które grają barbarzyńcą.
There's no stopping their demands around here. Now, I eat, sleep, and breathe dirt.
Ale myślę, że do wszystkiego dojdziemy. O ile gdzieś nas nie ukatrupią. Nie, to dopiero krypty i w krypcie będzie do rozwalenia. O, to jeszcze myślę, że w tym odcinku już na pewno nie.
Nie zobaczymy żadnego bossa, gdyż tak, czas jest odpowiedni. Ja nie będę przedłużał tego odcinka, zerknę tylko, co my tutaj mamy. Protection, tak, wolę protection. Dobra. Jesteśmy ubrani, 61 tysięcy złota. Jesteśmy tuż przed poziomem 10. Ja się wybiorę teraz do miasta sprzedać ten cały syf, gdyż złoto tutaj na zawodowcu jest bardzo potrzebne. Jest to odrębna pula od softcore, a będzie na pewno trzeba kupić jakiś gear na Auction House, także ja się teraz z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym zbadamy te trzy oto krypty, no i będziemy podróżować coraz dalej, coraz dalej w świecie Sanktuarium. Cześć!